Istnieje wersja ciebie, która już spełniła swoje marzenia, już zrealizowała swoją wizję, wypełniła swoje powołanie. I ta wersja już jest w tobie. Już teraz, już tutaj. To nie przypadek, że słyszysz te słowa. To ty sam je przyciągnąłeś jako przypomnienie. Bo na pewnym poziomie ty już wiesz, jak to działa. To wszystko już się wydarzyło. To już jest stworzone. To nie chodzi o to, żeby ciężką pracą i wysiłkiem wykuwać rzeczywistość przez czas i przestrzeń. Chodzi o zestrojenie się z tą wersją rzeczywistości, w której już jesteś spełniony. Chodzi o dostrojenie się wibracyjne, poprzez częstotliwość, energię, świadomość, do tej linii życia, w której to wszystko już się dzieje. To jest aż tak proste, ale robi się trudno, gdy nasz umysł zaczyna stawiać opór poprzez oczekiwania, przekonania, założenia, lęki. To my naszą świadomością stawiamy przeszkody na swojej drodze. To nasze myśli, emocje i ograniczone przekonania projektują trudności. Ale prawda jest taka, że nic z tego nie musi być prawdą. To tylko półprawdy, które sami tworzymy. Bo ty, prawdziwy ty, jesteś poza tym wszystkim. Ten świat to iluzja, hologram, który sam tworzysz z poziomu świadomości. To tylko zmieniające się piksele. Ale ty jesteś tym, który je obserwuje. Kim jesteś naprawdę? Nie jesteś swoim ciałem. Nie jesteś swoim imieniem. Jesteś bezczasową, nieskończoną, nieograniczoną świadomością. Jesteś przestrzenią bez granic, miejscem bez miejsca, źródłem czystej kreatywności. Jesteś ja jestem. I to rozpoznanie, że istniejesz, to jak twardy reset całej tożsamości. Z tego miejsca przychodzi prawdziwa inspiracja. Ta, która płynie z twojego wewnętrznego planu, z misji, z powołania, z głębi twojego serca. I kiedy odwracasz uwagę od świata zewnętrznego, od oczekiwań społeczeństwa, od opinii innych, wracasz do siebie. A wtedy cały wszechświat zaczyna ci sprzyjać. Kiedy jesteś w zgodzie z tą wersją siebie, wibracyjnie, twoje przeznaczenie staje się nieuniknione. Twoja misja staje się jasna. Twoje marzenia przyciągają się do ciebie z lekkością. To nie jest świat przyczyny i skutku, to gra częstotliwości. To, jaką częstotliwość ucieleśniasz tu i teraz, tworzy twoją rzeczywistość. Kiedy naprawdę wiesz, kim jesteś, wtedy sukces, miłość, zdrowie, obfitość są naturalnym skutkiem. To już się wydarzyło. Ty tylko do tego wracasz. Ale umysł chce wiedzieć jak. Chce mieć kontrolę. Projektuje ograniczone wersje przyszłości na podstawie przeszłości. A co jeśli to, co cię czeka, jest o wiele większe, niż możesz sobie wyobrazić? Co jeśli twoje ograniczone przekonania tylko cię blokują? Dlatego jedyne, co naprawdę masz zrobić, to być jak dziecko. Obecny, prawdziwy.
Otwarty i działać. Nie z lęku, nie z logiki, ale z inspiracji. Z poziomu duszy. Podążaj za tym wewnętrznym przeczuciem, ufaj. A wszystko, czego naprawdę potrzebujesz, przyjdzie do ciebie dokładnie wtedy, kiedy trzeba. Ani wcześniej, ani później. Bo jeśli czegoś nie masz, to znaczy, że tego teraz nie potrzebujesz. Ty jesteś wszystkim, czego potrzebujesz. I to jest prawdziwa magia życia. Wszechświat zaczyna działać na twoją korzyść. Synchroniczność, przypadki, które nie są przypadkami. Ludzie, wydarzenia, miejsca, wszystko zaczyna się układać, ale najpierw musisz przypomnieć sobie, kim jesteś. Przestać szukać potwierdzenia na zewnątrz. To czas, aby usunąć ostatnie blokady, odzyskać siebie i w końcu stać się tym, kim zawsze miałeś być.